Jeszcze w ubiegłym tygodniu pomieszczenia laboratorium do testowania próbek na koronawirusa były placem budowy. Wtedy mogliśmy tam wejść i swobodnie filmować te prace. Odkąd jednak pomieszczenia te zostały wyposażone w sprzęt i weszli tam laboranci, którzy przygotowują pełne uruchomienie prac diagnostycznych, to wstęp do nich dla postronnych osób został zamknięty. Ale wszystko tam działa zgodnie z planami, na które pozyskano w powiecie pieniądze.
Udało się doprowadzić do zbudowania takiego montażu finansowego. Mniej więcej połowa środków to jest dotacja, którą otrzymamy z Urzędu Marszałkowskiego, od pana marszałka, ze środków Unii Europejskiej. Pozostałe kwoty to są pieniądze samorządów, to są pieniądze od prywatnych darczyńców i środki własne szpitala. I to wszystko składa się na te niecałe 1,5 miliona złotych.
Bolesławieckie Laboratorium Molekularne umożliwia badanie i wykrywanie przypadków zakażeń koronawirusa w ciągu kilku godzin. Testy oraz nowy sprzęt diagnostyczny może służyć również wykrywaniu innych chorób zakaźnych, np. HIV czy wirusowe zapalenie wątroby. Placówka obsługiwać będzie pacjentów i personel bolesławieckiego szpitala.
Nowa metoda, którą my już kupujemy, będzie powodowała, że tych testów będzie można wykonywać nawet 200. Więc to jest cały czas rozwojowe, bo jest to niezwykle skomplikowane i cały czas w fazie badań, tak aby zwiększyć wydajność poszczególnej maszyny. Także na etapie obecnym jesteśmy w stanie na tym laboratorium badać 200 badań, robić 200 testów na dobę. Są to ilości wystarczające w zupełności, aby zabezpieczyć funkcjonowanie szpitala. Tutaj ta dostępność do tych badań będzie bardzo duża też dla mieszkańców powiatu bolesławieckiego.
W tej chwili jest już nawet mowa o 300 testach dziennie, które w laboratorium będzie można wykonać na dobę. Służyć temu będą specjalistyczne maszyny, termocyklery, komory laminarne, separatory, analizatory oraz cały zestaw sprzętu pomocniczego.